Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Kłania się Michał Urbaniak, jest ze mną także poseł Robert Winnicki. Jesteśmy pod Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ponieważ składamy kolejną interwencję do ministra rolnictwa w sprawie właśnie zboża na, z Ukrainy wjeżdżającego do Polski. Trzeba pamiętać, tutaj rozbija się kwestia o interes polskich rolników i wielkich korporacji, które na Ukrainie właśnie produkują zboże, które wjeżdża do Polski, tutaj już zostaje i w bardzo dużej części nie wyjeżdża, jednocześnie radykalnie obniżając ceny naszego zboża w skupach. A to jest bardzo nieuczciwy proceder, ponieważ standard, jakość zboża ukraińskiego i jakość zbo- zboża polskiego znacznie się różnią. Na Ukrainie można e, używać wielu środków ochrony roślin, których w Polsce nie można używać. Nasze zboże ma obiektywnie lepsze właściwości e, i zachowuje standardy, które narzuciła nam też Unia Europejska, więc po prostu polski rolnik ma zboże dobrej jakości, to ukraińskie jest niepewne, a wjeżdża na polski rynek i nasz minister rolnictwa de facto nic z tym nie robi. Przed świętami Bożego Narodzenia interweniowaliśmy już w ministerstwie, dostaliśmy informacje na temat tego, ile zboża wjechało, ale nie wiemy, co się z tym zbożem dzieje dalej. No to o tym też mówił nam minister, ale teraz chcemy też ministra zapytać między innymi o to, czy to prawda, że na spotkaniu z rolnikami, które miało miejsce w zeszłym tygodniu, stwierdził między innymi, że tranzyt to fikcja i nie ma żadnego korytarza solidarnościowego, że jest to tylko hasło propagandowe, którego używają, którym szermują w mediach, a w praktyce to zboże po prostu zostaje u nas i przez to też nasi polscy rolnicy mogą e, wpaść w wielkie tarapaty e, finansowe, co będzie skutkowało tym, że obniży się poziom bezpieczeństwa żywnościowego e, Polski, ponieważ wielu z e, rolników, którzy dzisiaj na tym rynku operują, może po prostu nie wytrzymać tej presji i z tego rynku we- wyjść, co będzie powodowało automatycznie tragedię wielu polskich rodzin. Wielu ludzi może stracić swoje podstawowe źródło dochodu, a pan minister Kowalczyk na spotkaniu z rolnikami i po, na konferencji prasowej po tym spotkaniu w zeszłym tygodniu mówił, że przygotuje dla rolników tutaj rozwiązania, tylko że to ma być rozwiązanie, którym będzie dopłata do pięćdziesięciu hektarów, wyliczona z, ze średniej i to dosyć naciąganej, trzeba to powiedzieć, jeśli chodzi o ceny artykułów rolno-spożywczych. Tylko, szanowni państwo, Dopłatami nikogo nie nakarmimy. Jeśli nie będzie pełnej kontroli, jeśli nie będzie blokady, jeśli nie będzie weryfikacji i realnego ewentualnie uruchomienia tego korytarza solidarnościowego, to nasi polscy rolnicy znikną z rynku i to będzie tragedia wielu tysięcy Polaków, to będzie tragedia dla całej naszej gospodarki, ponieważ bez bezpieczeństwa żywnościowego my jako państwo bardzo wiele tracimy i stajemy się bardzo wrażliwym celem dla naszych wrogów. Bardzo proszę, Robert Winnicki.
Szanowni Państwo, to co rząd pisowski szykuje polskim rolnikom, co gotuje już polskim rolnikom, zwłaszcza tym, którzy uprawiają zboża, to jest katastrofa. Mamy do czynienia po tym, kiedy zarżnięto tak naprawdę produkcję wieprzowiny, po tym, kiedy spadają ceny w mleczarstwie. Mamy do czynienia z zalewem Polski przez fatalnej jakości zboże produkowane przez globalne koncerny na Ukrainie. To jest fakt. Niekontrolowane, fatalnej jakości, wjeżdżające jako zboże techniczne lub w ogóle o niewiadomej klasyfikacji, rozlewa się po Polsce, nie prowadzi do obniżki e, cen produktów, nie prowadzi do obniżki e, warunków funkcjonowania gospodarki rolnej, ale prowadzi do tego, że nasi producenci są po prostu na skraju bankructwa albo wręcz już w tym momencie bankrutują. Co robi minister Kowalczyk w zeszłym tygodniu? Spotyka się z rolnikami i doprowadza ich do rozpaczy. Oni wychodzą z tego spotkania, na którym minister Kowalczyk, wicepremier rządu, wprost im mówi, że tranzyt jest fikcją, czyli ta idea, że zboże od koncernów produkowane na Ukrainie ma tylko przejechać przez Polskę, że to jest fikcja. Tak. Kowalczyk, który kłamał w zeszłym roku, Kowalczyk, który kłamał potem, że będzie tranzyt, kłamał na temat wysokich cen, które miały być em, zbóż, teraz ma czelność w twarz coś takiego mówić polskim rolnikom. Konfederacja interweniowała w tej sprawie wiele miesięcy temu. Interweniowaliśmy w grudniu. Dzisiaj znowu jesteśmy w tym ministerstwie i nie będziemy odpuszczać sprawy. Dlatego, że ten rząd ma polskie rolnictwo głęboko gdzieś. Ten rząd potrafi tylko i wyłącznie dawać prezenty wyborcze w postaci jakichś trzynastek, czternastek, dopłat, ale to nie jest realna gospodarka. Realne gospodarstwa w tym momencie, panie wicepremierze, panie ministrze Kowalczyk, bankrutują z waszej winy, z pańskiej winy. To jest pańska odpowiedzialność, to jest wasza pisowska odpowiedzialność i my dopilnujemy, żeby każdy, kto do tego przykłada rękę, został rozliczony, a realna pomoc, żeby została udzielana rolnikom. Dlatego po raz kolejny dzisiaj tu jesteśmy. Czy mają państwo jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.